Cześć!
Cześć.
Zapraszamy Was serdecznie na spotkanie we Wrocławiu. Spotkanie na żywo, psychodeliki zrozumieć siebie, zrozumieć świat. Nie możemy Was wszystkich zaprosić do nas do domu i dlatego postanowiliśmy zorganizować to spotkanie na żywo w miejscu, które jest do tego dogodne. Zarezerwowaliśmy przepiękne miejsce, jest to pałacyk starej Skoda Biskota w starej kamienicy, więc przepiękne miejsce.
Teodora Wiskota, tak się nazywa. W centrum Wrocławia. Niedaleko.
Dokładnie, z centrum Wrocławia, więc niedaleko.
Od PKP niedaleko.
<laughs> Tak.
<laughs>
To nasze spotkanie będzie składało się takiej z trzech części, dwie prezentacje i takie na końcu spotkanie integracyjne, żebyśmy mogli się bardziej poznać nawzajem, żebyśmy w tym naszym takim doświadczaniu, przeżywaniu tych naszych różnych podróży psychodelicznych nie czuli się samotni. To takie spotkanie po prostu braci i sióstr psychodelicznych na takiej tej przestrzeni, więc to ta trzecia część jest dla nas tego spotkania jest równie istotna, jak również wydaje mi się też jedna z ważniejszych, żebyśmy mieli czas na to wspólne poznanie się.
No i właśnie przede wszystkim, żebyśmy się poznali wszyscy. Ktoś nam już zadał takie pytanie, czy my będziemy dostępni. No, my będziemy dostępni, o to zadbaliśmy ten czas, żeby był wydłużony po tych prezentacjach, ale żebyśmy wszyscy nawzajem byli dla siebie dostępni. Luźna atmosfera, będzie można sobie, nie wiem, pizzę z zewnątrz zamówić. Tak jakbyśmy to normalnie w domu robili, tylko że nie robimy tego w domu, a w pałacyku. Można powiedzieć, że awansowaliśmy w jakiś sposób. <laughs> Ale do rzeczy, jeśli chodzi o tą część bardziej techniczną, na początku będziemy mieli dla Was dwie prezentacje. My zawsze na spotkaniach na żywo czy różnych prelekcjach gdzieś tam zawsze poruszamy takie tematy, których nie poruszaliśmy na YouTubie. Można powiedzieć pierwszy raz i są to takie najbardziej głębokie, czy dla nas najcenniejsze informacje, odkrycia nasze na temat psychodelików, którymi chcę po prostu się z Wami dzielimy. I to jest ta pierwsza część, w sensie zrozumieć siebie, to jest ta prezentacja, w której będziemy mówili o tym, jakie ważne jest przygotowanie do doświadczenia psychodelicznego, aby doświadczyć mistycyzmu, czyli mieć takie doświadczenie mistyczne. Druga część to jest coś, czego w ogóle jeszcze nie praktykowaliśmy nawet na YouTubie ani nigdzie, czyli troszeczkę bardziej aktywistyczna strona, bo to jesteśmy też my, a nas mało w tym temacie na YouTubie, więc zaczynamy od spotkania.
Bo to jest też, bo my macie.
Będzie o Timothym Leary, o jego nastawieniu do, powiedzmy, do systemu i jak można wokół tego systemu, powiedzmy, dookoła gdzieś tam, ja nie wiem, czy to powinienem mówić już teraz, nawet przy kamerze, tak czy inaczej, zostawimy to już sobie na spotkanie, więc będzie treści. Wierzymy bardzo, że to jest wartościowa treść, a jednocześnie ta część taka towarzysko-integracyjna, sami swoi i sympatycznie.
Integracyjna, żebyśmy właśnie mogli się poznać w miłej atmosferze. Mam nadzieję, że zadbamy bardzo o tym, żeby ta przestrzeń była też miła, żebyśmy mogli dłużej w niej zostać. Więc serdecznie zapraszamy Was 16 listopada do Wrocławia na godzinę 17.
Dokładnie. I więcej szczegółów, jak się tam dostać, co i jak, co z czym, to link jest pod wideo, ale generalnie na stronie www.czasnakwas.pl/wro24. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.